Czołem kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco w kolejnym filmie na kanale Druid's Eye. Przed chwilą pojechał kurier, ale oczywiście skoro był, no to musiał coś zostawić. Za chwilę pokażę wam, jaką otrzymałem dzisiaj paczuchę. Paczuszka przyleciała z Polski. Już widzicie od kogo. Jest to paczucha z gadżetami od mojego stowarzyszenia historyczno-kulturalnego Tempelburg. Zapraszam serdecznie do odwiedzenia strony naszego stowarzyszenia. Link będziecie mieli oczywiście w opisie tego filmu. A ja, nie przedłużając, zabieram się do otwierania tej paczuchy. Będę się starał robić to delikatnie, bo nie chciałbym uszkodzić niczego, co tam się w środku znajduje. Wiem o kilku rzeczach, które tam w środku będą, ale nie o wszystkich, bo wiem, że Mariusz dorzucił mi na pewno jakieś dodatkowe gadżety. Nie wiem jeszcze jakie, ale zaraz się dowiem. No, o, zobaczcie, ta naklejka stowarzyszenia trzyma najmocniej. O, poszło. Dobra. No to lecimy z koksem. Są piękne koszuleczki. Super. Jest, jest, jest. Zamówiona, dostarczona. Super koszulka naszego stowarzyszenia. Będzie w czym chodzić teraz, akurat latem. Idealna. I jest druga koszulka. Tym razem kolor zieleni. O, taka sama jak tamta, wzór, tylko różni się kolorem. Super, mamy drugą koszuleczkę. Mamy troszeczkę ulotek naszych stowarzyszeniowych. Oj, uciekają mi te ulotki. Dobra, zaraz je wyciągnę. Co tu mamy dalej? Jest piękny stowarzyszeniowy kubeczek. Ale bomba. Coś pięknego, ale będzie kawusia smakować. Super. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Jest drugi kubeczek. Super. To i moja lepsza połówka będzie miała pyszną kawusię.
Są smyczki, widzę, ale co jeszcze jest ważnego? Może nie będę teraz używał tego w dni słoneczne, w dni gorące, bo takie są u nas teraz aktualnie, ale jak przyjdą dni chłodniejsze, przyjdą dni deszczowe, zimne, będę się prezentował w czymś takim. Spójrzcie, jaki piękny polarek. Ale bomba. Już czuć, że cieplutki. Super, super. No i są jeszcze ulotki nasze stowarzyszeniowe. Smyczunie. A smyczki to może będą i dla Was. Zobaczymy. Może gdzieś tam dorzucimy. Może zrobimy jakieś aukcje pomocowe. Może zrobimy jakiś konkurs. Są i długopisiki, przypinki widzę, naklejki i dwie wspaniałe naszyweczki do kolekcji. Bardzo dziękuję prezesowi naszego stowarzyszenia, Mariuszowi Kapczukowi, za wysłanie tej wspaniałej paczuchy. I wiecie co, może tak wam wspomnę pokrótce o właśnie naszym stowarzyszeniu. Powstało ono oficjalnie w 2018 roku. Wcześniej działało nieformalnie jako grupa detektorystów pod nazwą Tempelburg, która działała oczywiście na terenach województwa zachodniopomorskiego. Nasze stowarzyszenie tworzą sami pasjonaci, których w 2015 roku połączyła akcja eksploracyjno-historyczna pod nazwą Jezioro Tajemnic. Aktualnie w swoich szeregach stowarzyszenie posiada członków z obszaru niemalże całej Polski i nie tylko Polski. <laughs> Nazwa stowarzyszenia pochodzi od pierwszej wzmianki dotyczącej miasta, z którego pochodzę, Czaplinka. Tempelburg, tak brzmi ta nazwa. Miasto to zostało założone w latach 1286-1291 przez zakon ubogich rycerzy Chrystusa i świątyni Salomona, potocznie zwanymi Templariuszami. Członkowie naszego stowarzyszenia zainicjowali, współorganizowali, współtworzyli albo sami zajmowali się organizacją i brali udział w wielu przeróżnych wydarzeniach historyczno-kulturalnych. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej o naszym stowarzyszeniu, o misji naszego stowarzyszenia, o tym, co Czym się w ogóle stowarzyszenie zajmuje, czym się zajmuje latem, czym zimą, co jest robione, gdzie są wypady, jak one wyglądają i wiele, wiele innych rzeczy. Najbliższa taka możliwość będzie już w sierpniu, bo na pewno członkowie naszego stowarzyszenia pojawią się na organizowanym przez Jurka Owsiaka przystanku Poland Rock Festival, który odbywa się na obrzeżach Czaplinka, na lotnisku w Broczynie. Tak więc jeżeli macie ochotę, zapraszam Was serdecznie, odwiedźcie punkt naszego stowarzyszenia, który na bank będzie otwarty dla wszystkich, którzy będą brali udział w Poland Rock również w tym roku. Członkowie naszego stowarzyszenia byli obecni w roku poprzednim, będą w tym roku i zapewne będą również w roku przyszłym. No i oczywiście nie sposób tutaj nie wspomnieć o zlocie detektorystyczno-poszukiwawczym Tropem Wojsk Szwedzkich, który jest organizowany przez nasze Stowarzyszenie Historyczno-Kulturalne Tempelburg. W tym roku odbędzie się w dniach 15 do 17 września. I cóż, pozostaje mi Was na ten zlot serdecznie zaprosić. Będą kolejne poszukiwania obozu wojsk szwedzkich, które 21 lipca 1655 roku właśnie w okolicach Czaplinka przekroczyły polską granicę i rozpoczął się właśnie wtedy potop szwedzki. W okolicach Czaplinka rozstawili żołnierze szwedzcy swój pierwszy obóz i tego obozu jak co roku będziemy poszukiwać. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście wszystkie szczegółowe informacje na temat zlotu oraz wszystkich innych wydarzeń związanych z naszym Stowarzyszeniem Historyczno-Kulturalnym Tempelburg możecie znaleźć na stronie naszego stowarzyszenia oraz na naszej stronie facebookowej. Oczywiście linki do tych miejsc będą zamieszczone pod filmem w opisie oraz pojawią się również na moim blogu na Facebooku. Jeszcze raz dzięki wielkie, Mariusz, za przesłaną paczuchę. Pozdrawiam wszystkich członków Stowarzyszenia Historyczno-Kulturalnego Tempelburg i do zobaczenia jak najszybciej. Trzymajcie się cieplutko. Hej!